Cześć, witam Was ponownie na moim kanale w aktualnym filmie, czyli w końcu jestem rozpakowana. Czy tak w końcu to nie wiem, bo tak jak wiecie, ja bardzo lubiłam być w ciąży, był to naprawdę dla mnie cudowny czas, ale teraz jest jeszcze lepiej, bo mam swoją córeczkę już przy sobie, no i jest mnie zdecydowanie mniej. I dzisiaj Wam opowiem o tym, jak to wszystko wyglądało, jak przebiegł mój poród, czy to naprawdę tak bardzo boli, jak się zaczął, jak się skończył. Także dzisiaj Wam co nieco opowiem, mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z każdym filmem i zostawiam Wam na dole link do playlisty, gdzie umieszczam właśnie wszystkie filmy związane z macierzyństwem, z ciążą. Dużo tam Wam opowiadałam, więc myślę, że są to dosyć przydatne filmy. A tak w ogóle to nagrywam najnowszym aparatem Sony, z którego jestem tak niesamowicie dumna, że muszę się pochwalić, bo bardzo, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że jakość jest dużo lepsza niż wcześniej. Tutaj jest taki autofokus, więc wszystko będzie się samo ostrzyć, więc o niczym nie muszę, e, niczym nie muszę się martwić, bo tak to zawsze jakąś szczotką klikałam, wiecie, to były cuda. E, a tutaj wszystko się ustawia samo, więc e, mam nadzieję, że będzie cudownie. Tamten aparat też mi się wyłączał w trakcie nagrywania, więc były różne historie, a tutaj mam nadzieję, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że dobrze ustawiłam światło i wszystkie inne ustawienia. No cały czas będę się uczyć, to jest moje pierwsze nagrywanie, ale myślę, że już jest różnica. No i myślę, że możemy zaczynać. Przede wszystkim moje nastawienie na poród zdecydowanie było przede wszystkim takie zadaniowe, bojowe. Ja zresztą jestem taka zadaniowa, bojowa, ale nie będę ugry- u- tutaj ukrywać i zgrywać bohatera. Bałam się niesamowicie. Nie jedną noc, nie jeden wieczór przed porodem przepłakałam ze strachu, jak to będzie. Wiecie, i badania na wiadomo na co, plus założenie wenflonu, gdzie ja nigdy nie byłam w szpitalu w życiu. W ogóle pobyt w szpitalu, nie wspomnę już o tym bólu, o tym, jak to wszystko będzie wyglądało. No byłam przerażona, bałam się, ale jednocześnie byłam bardzo szczęśliwa i mam takie fajne zdjęcie z porodówki, gdzie moja mimika twarzy pokazuje niesamowitą ekscytację i przerażenie, także to zdjęcie jest po prostu super. Ale jak to wszystko się zaczęło? Zaczęło się w niedzielę o dwudziestej pierwszej czterdzieści. Miałam taką jakąś drzemkę, tak mi się przysnęło. Jak się obudziłam, to poczułam, że napina mi się brzuch. No ale wiecie, brzuch mi się napinał już od trzech tygodni, takie skurcze przepowiadające, więc sobie myślę, dobra, to nie musi nic być, ale, ale może to idę się wykąpać i zobaczymy. E, także zrobiłam sobie ciepłą kąpiel, bo stwierdziłam, że albo właśnie te skurcze popuszczą, albo będą się nasilać. I ściągnęłam sobie aplikację Skurcze, dzięki czemu też klikałam sobie i wiedziałam, e, kiedy one się zaczynają, kiedy kończą i jak ta częstotliwość się zmienia. Więc podczas kąpieli one były tak co czternaście minut, coś takiego. No ale były systematyczne i z czasem robiły się coraz krótsze, więc powiedziałam mojemu mężowi, że to jest chyba ten moment. E, także wiedziałam, że jeszcze mamy czas, nie leciałam tak do szpitala, wody mi nie odeszły, e, nic się takiego nie działo, więc tylko te skurcze się jakby cały czas skracały. Więc mąż mi ugotował owsiankę, ja sobie usiadłam na piłkę taką gimnastyczną, zaczęłam sobie skakać, rozmawialiśmy.
Jakieś sobie ćwiczenia takie zrobiłam, e, pograliśmy na PlayStation, no i tak nam czas mijał, skurcze się skracały, już w końcu były co osiem minut, e, no i stwierdziliśmy, że jedziemy do szpitala, bo też nie mieliśmy tak blisko, bo chyba z trzydzieści parę kilometrów, e, bo rodziłam w Gdańsku w U C K, e, więc stwierdziliśmy, że jedziemy. No i to była tak druga, trzecia w nocy. Pojechaliśmy do szpitala, jak dojechaliśmy na miejsce, jeszcze chwilę tam poczekałam przy samochodzie i tak dalej, no ale ból już był coraz większy, więc poszliśmy do izby przyjęć i tam miałam skurcze już na K T G co sześć minut. No ale niestety nie miałam za bardzo rozwarcia, więc em, lekarz stwierdził, że da mi lek troszkę spowalniający te skurcze, żeby one tak bardzo się nasilały, skoro nie ma rozwarcia, i albo urodzę jeszcze dzisiaj za godzinę, znaczy za godzinę wszystko się zacznie, albo jutro. No więc e, dobra, przyjęłam ten. Coś mi się przerwało nagrywanie. Mam nadzieję, że w dobrym momencie będę kontynuowała to, co mówiłam przed chwilą. W każdym razie stwierdziliśmy, że dobra, mamy godzinę, więc zobaczymy, co się wydarzy. Pojechaliśmy sobie do McDonalda na herbatę, ale ja już tam nie mogłam wytrzymać i w powrotnej drodze mój mąż musiał co trzy minuty się zatrzymywać, bo co tyle miałam skurcze, a na siedząco skurcz, w ogóle na siedząco, na leżąco dla mnie to była katorga, więc wysiadałam z samochodu, przychodził skurcz, e, ćwiczyłam, kręciłam biodrami i wsiadałam z powrotem. No i wróciliśmy do szpitala, gdzie już zostałam przejęta od razu na porodówkę, gdzie spędziłam <laughs> kolejne dziesięć godzin, bo tyle czasu robiło mi się rozwarcie. Czasu po prostu wszystko się tam przygotowywało do porodu. Nie ukrywam, był to ciężki i nie był to wcale łatwy czas. Oczywiście początek był najlżejszy, no bo te skurcze co trzy minuty, tutaj K T G, tutaj weszłam sobie pod prysznic, w ogóle prysznic podczas porodu to jest wygrana na loterię. Ja, słuchajcie, ja byłam pod prysznicem chyba dwie godziny, dwie godziny lała się woda non-stop. Na brzuch, na plecy, w ogóle gdziekolwiek, ale naprawdę woda przynosiła niesamowitą ulgę. Byłam też pod tym prysznicem na piłce gimnastycznej, więc cały, cały czas sobie skakałam. Wcześniej oczywiście ćwiczyłam, jak już nie byłam w stanie, to po prostu skakałam. Plus ta woda, później doszedł oczywiście jeszcze gaz. Czy ten gaz dawał jakiś efekt? Nie wiem. Myślę, że takiego rozluźnienia po skurczu już Wam było tak, wiecie, tak po prostu trochę lżej. Czuliście, że, że czułam się tak, że odpoczywam po skurczu, ale czy na sam skurcz mi pomagał? Może na początku, ale w pewnym momencie to już po prostu przestało działać e, i przyjęłam mm, znieczulenie i uważam, że znieczulenie to jest najlepsze, co mogłam zrobić i, i po prostu jeśli ktoś się decyduje świadomie na poród bez znieczulenia, no to oczywiście fajnie, Ale, znaczy jego wybór, ale nie uważam, że to jest coś godnego pochwały e, i czymś, czym można się chwalić, bo różnie kobiety do tego podchodzą, e, ale naprawdę znieczulenie to jest po prostu coś niesamowitego, co Wam daje chociaż te, nie wiem ile, bo tak naprawdę ja już tam nie liczyłam <laughs> czasu, nie wiem, trzy godziny takiego mm, czasu, kiedy mogłam się położyć, odpocząć, zebrać siły na ten ostatni etap, który był no, najcięższy i najgorszy <laughs> zresztą. E, odpocząć. E, myślę, że nie urodziłabym, gdyby, na, gdyby nie po prostu znieczulenie i, i niestety wiele porodów kończy się cesarką w momencie, kiedy na przykład już się z bólu mdleje, bo to jest taki ból, że ja też traciłam kontrolę nad tym, co się dzieje dookoła mnie. Już w pewnym momencie nikogo nie słyszałam, tylko położną i tylko jej słuchałam. Miałam po prostu tak, mm, czułam, że jestem poza jakąś taką świadomością, to już jest po-, dawno poza granicą waszego bólu, mm, waszej świadomości. Ja już miałam stan podgorączkowy, ja już miałam drgawki, wymiotowałam, e, wszystko razem, bo po prostu to tak bolało, że gdyby nie to wcześniejsze znieczulenie i miałabym się tak męczyć dziesięć godzin, to słuchajcie, no na pewno, na pewno to by po prostu nie przeszło, bo myślę, że moje ciało by mi na to nie pozwoliło, po prostu bym zemdlała na pewno. I tak się też kończy wiele porodów właśnie cesarką przez ból, także znieczulenie ja bardzo, bardzo polecam. No i tak naprawdę wszystko się właśnie te kilka godzin rozkręcało i taki ostatni etap takich bóli, em, kiedy też odłączyliśmy właśnie znieczulenie, e, to trwało tak z półtorej godziny, e, na pewno, ale też był to moment, w którym ja w ogóle nie leżałam i bardzo się cieszę, jestem bardzo wdzięczna położnej, która się mną opiekowała i która odbierała poród, bo zezwalała mi na wszystkie pozycje, jakie chciałam, wręcz, e, wręcz sama proponowała różne wertykalne pozycje, bo dla mnie położenie się było czymś najgorszym na świecie, ja w ogóle nie mogłam leżeć. E, ja, e, moją ulubioną pozycją to było, mm, bycie tyłem na fotelu, oparcie się o, e, te oparcie, e, pupą do dołu, schodziłam na skurczu, a kiedy nie było skurczu, to po prostu kręciłam, e, biodrami. Umówiłam się tak z mężem, że włączy mi latynoską muzykę, bo jak ja słyszę takie latynoskie rytmy, to ja sama jakoś tak wszystko mi przychodzi, że ja po prostu tańczę, a to bardzo pomaga dziecku schodzić w, mm, do dołu w, tych, w te drogi rodne, żeby się po prostu nie zatrzymywało. Więc mimo że bolało piekielnie, to ja cały czas się ruszałam albo na, albo na stojąco kręciłam biodrami, no po prostu wszystko, ale ta właśnie podparta taka pozycja kolankowa, chyba tylnia czy coś takiego dla mnie była po prostu najlepsza. Do tego muzyka latynoska, y, i cały czas, cały czas tańczyłam, dzięki czemu mała cały czas, cały czas chodziła w dół. E, I był taki moment, kiedy już przyszły te bóle parte, które mogą trwać tak naprawdę dziesięć godzin, kiedy już macie pełne rozwarcie, dzidzia już jest bardzo nisko i pamiętam tamten moment, kiedy położna mi powiedziała: Pani Lauro, albo rodzimy teraz piętnaście minut, albo trzy godziny. No to jak ja to usłyszałam, że miałabym się męczyć jeszcze trzy godziny z tym bólem, który już po prostu uszami e, wychodził, e, no to, no to tak sobie w głębi stwierdziłam, że dobra, proszę mi powiedzieć, co ja mam robić. I szczerze mówiąc, ja myślałam, że ja umiem oddychać i że wiem, jak to się robi, ale naprawdę nie wiedziałam. Oczywiście te dmuchanie świeczek to nawet nie wiem, nie wiem, jak ja to robiłam, ale cały czas oddychałam i wy też o tym pamiętajcie. Ja po prostu cały czas miałam w głowie to, że dla LILI ja muszę oddychać, muszę oddychać, nieważne, że boli, najchętniej to człowiek by tak zrobił, wiecie, zacisnął się z tego bólu, ale ja non, non stop oddychałam, także później też mnie za to położna chwaliła. Ja zresztą mimo tego, że naprawdę tak chciałam zacisnąć to wszystko w sobie, ale cały czas pamiętałam o małej, że ona musi oddychać, ona musi mieć powietrze, bo ona już jest tak nisko, że po prostu by się biedna jeszcze tam, a zresztą nieważne. No, także mega, mega, mega oddychałam i to jest ważne i pamiętajcie o tym, ale wpuszczenie powietrza do brzucha i nie zaciskanie tego w gardle było dla mnie bardzo trudne, a to jest bardzo potrzebne, żeby właśnie urodzić dziecko. E, bo ja robiłam coś takiego, że i zaciskałam wszystko w gardle i położna tylko mówiła, proszę nie zaciskać. Ja mówię, co ja mam zrobić, jak ja mam to powietrze wpuścić? Więc to było dla mnie trudne, więc to jest też e, taka rada dla Was, że byście sobie jakieś filmy obejrzeli, nie wiem, zapytali się położnej, bo ja jak się pytałam położnej, to w sumie wyszło na to, że te świeczki i oddychanie przeponą, ale to dla mnie w ogóle nie było oddychanie przeponą, to było jakby wpuszczenie powietrza do brzucha, coś takiego i wtedy uciskanie, no jakoś tak. No i w każdym razie te moje ostatnie parte, kiedy malutka już wychodziła e, i to też nie było na leżąco, tylko w pozycji takiej siedzącej. E, powiedziałam mojemu mężowi, żeby wskoczył za mnie, żeby złapał mnie za barki czy tu pod pachę i mnie po prostu ściskał, kiedy ja muszę przejść. Także można powiedzieć, że urodziliśmy trochę razem, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi pomógł. Bez niego na pewno by się to wszystko tak fajnie nie udało. Był dla mnie mega, mega wsparciem, gdzie miałam obawy, czy wiecie, on sobie poradzi na ten widok i psychicznie i tak dalej, ale poradził sobie świetnie i był dla mnie mega, mega wsparciem. E, także był za mną, trzymał mnie tutaj, ja na tego powiedzmy prawie kucka. No i udało się, myślę, że w te piętnaście dwadzieścia minut i najlepszym momentem był moment, kiedy położna e, dała mi dotknąć po prostu malutką, bo ona już była tak nisko, że było czuć jej włoski, jej główkę. E, no i wtedy po prostu dostałam jakiegoś kopa i mimo tego, że mówię Wam, że już po prostu byłam poza świadomością, czułam się, jakbym była w innej rzeczywistości, to tak naprawdę jak mała się urodziła, ja otworzyłam dopiero oczy w momencie, kiedy już ją mi tutaj podawali na klatkę. Ona po prostu tak wyskoczyła, że ja już tych amoków w ogóle nie kontrolowałam i otworzyłam oczy i ona już tutaj była mi kładzona. E, także to był najpiękniejszy moment na świecie i Boże, i byłam taka szczęśliwa, że już to przeżyłam i ona była taka piękna, taka cudowna i, i oczywiście jak wyszła, jak się urodziła, to To zaczęła płakać, ale jak tylko tutaj mi ją położyli i zaczęłam do niej mówić, wiecie, dzień dobry córeczko i tak dalej, o Jezu, że cię kocham i tak dalej, to ona już przestała płakać. I to było takie naprawdę fajne, że ja też strasznie dużo mówiłam do brzucha na pewno, więc aż się wzruszyłam. E, także ona przestała, bo zaczęłam ją też całować i ona, wiecie, taka malutka tam była, Jezu, chociaż... A. No, także to było to i pewnie Was jeszcze będzie ciekawić e, szycie ostatnie. No nie jest to rzecz przyjemna, ale powiem Wam, że po tym całym, e, co się przechodzi podczas porodu, podczas tego całego bólu, to szycie to już było dla mnie takie smyranie, takie nieprzyjemne szarpanie, ale patrzyłam sobie wtedy na małą i na męża, jak tam się kangurowali, e, uśmiechałam się, czułam, że tak wiecie, odlatuję, uśmiecham się, boli mnie, patrzę, taka wiecie, wpółprzytomna, więc te szycie to już nie było, no nie było to przyjemne, ale w tym całym bólu to naprawdę było jedna dziesiąta tego, co działo się podczas porodu. No i tak i potem już odjechałam do sali, praktycznie od razu przystawili mi małą, dali mi ją do łóżeczka i oczywiście już jej stamtąd nie wypuściłam. Była już cały czas ze mną i miałam wrażenie, że po jednym dniu, że już ją znam po prostu sto lat. No naprawdę, że, że znamy się od zawsze, bo takie fajne to było uczucie, aż mi się to miło, miło bardzo <laughs> ja wspomina. Także podsumowując, no poród jest ciężki, to nie da się powiedzieć. Mój mąż powiedział, że to w ogóle jest nieludzkie, żeby tak cierpieć, że w ogóle natura to jakoś kijowo wymyśliła, że to wszystko to jest takie cierpienie. No jest to trudne, nie da się ukryć, jest to bolesne, ale jest to do przeżycia i faktycznie jest tak, że o tym bólu się zapomina. Ja już dokładnie nie pamiętam, jak to boli, bo to jest taki ból, że wy, mam wrażenie, że i tak wasz organizm ma tyle adrenaliny w sobie, że on trochę, wiecie, wyprowadza ten ból, nie wiem, ale po prostu to jest na takiej granicy wytrzymałości, że po prostu idzie umrzeć z tego bólu, naprawdę to tak boli. E, ale, ale im bardziej się zapniecie, im bardziej będziecie oddychać, im więcej będziecie przed, słuchać położnej, to jest mega ważne, tym szybciej się uda, więc ja jestem dobrej myśli, a jestem bardzo szczęśliwa, że wszystko tak pięknie się potoczyło. A tym bardziej jak był taki moment, kiedy jakaś pani, nie wiem, nie wiem kto, lekarka pewnie jakaś, K T G mi odłączyła z brzucha i zjeżdżała nim w dół, już była bardzo, bardzo nisko i ja wtedy sobie myślę, Boże, przecież ona już tam jest, dlatego ona, wiecie, kontroluje tętno, czy na przykład nie spada, czy się mała nie dusi. Więc to mi dodawało takiej, dodawało takiej siły, że, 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 że już, że to jest ten moment. Także nie da się tego słowami opisać, na pewno jest to coś do przeżycia i nie zniechęciłam się na tyle, że miałam powiedzieć, że już nie chcę więcej dzieci i tak dalej. Chcę i na pewno będziemy mieć, bo jest to coś do przeżycia, ale koniecznie ze znieczuleniem. W moim przypadku nie wyobrażam sobie, jakby to mogło być inaczej i właściwie to by było tyle, co chciałam Wam w tym filmie opowiedzieć. Mam nadzieję, że ta historia mojego porodu dziesięciogodzinnego, a w sumie jakby policzyć to, co było w domu, to było godzin chyba dziewiętnaście albo dwadzieścia, ale tego się nie liczy, e, także no dziesięć godzin byłam na sali porodowej. E, no i tak, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to e, piszcie oczywiście w komentarzu, e, może gdzieś tam w jakimś filmie kiedyś Wam odpowiem, albo w komentarzu odpiszę, także to by było na tyle. E, widzimy się niedługo w kolejnych filmach, także subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco.